Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Doświadczamy teraz pełni księżyca, tak zwanej różowej pełni. Myli mi się, bo za miesiąc będzie kwiatowa, czyli te nazwy pełni teraz przez 2 miesiące mamy wzorowane na budzącej się do życia przyrodzie. Różowa pełnia podobno pochodzi od kwitnących w tym okresie w Ameryce Północnej floksów, takich pięknych, ślicznych, różowych kobierców kwiatów. Pełnię mamy w znaku wagi, czyli troszkę inny żywioł niż wasz, bo wy jesteście żywiołem wody, a waga to powietrze. Co poza tym? Czy żywioł wody dobrze dogaduje się z powietrzem? To już wy sami sobie odpowiedzcie, czy się dobrze dogadujecie. Zobaczymy w kartach zaraz, bo ja bardziej się zajmuję kartami niż znakami, a znaki mają nas tylko bardziej przybliżać. Mamy się troszeczkę bardziej identyfikować dzięki temu. Jest nam troszeczkę łatwiej dzięki połączeniu kart i znaków zodiaku. Możesz sobie sprawdzać również czytania. Na przykład jak masz słońce w którymś z tych trzech znaków, które zaraz będą, to super, ale możesz sobie też sprawdzać czytania dla swojego ascendentu, dla swojego księżyca lub też dla swojego znaku wenusowego. Wtedy u niektórych osób to są 4 czytania, u niektórych mniej. Ja na przykład znam osobę, która ma słońce i ascendent w jednym znaku, a inną osobę, która ma słońce i księżyc w jednym znaku, czyli dla takiej osoby trochę mniej byłoby do odsłuchania czytań. Co jeszcze? Tytułem wstępu bardzo Wam dziękuję za każdą subskrypcję, za każdą łapkę w górę, bo to pomaga nie dość, że mnie rozwijać kanał, ale też pomaga Wam, żeby do Was trafiały powiadomienia i żeby w ogóle te filmy były widoczne. Więc bardzo jestem wdzięczna każdej osobie, która o tym pomyśli, żeby też inni mogli film zobaczyć. Poza tym dziękuję osobom, które zdecydowały się już na wspieranie kanału. Tam jest taki guziczek koło subskrybuj, wspieraj. Możesz sobie zajrzeć, czy Cię to interesuje, czy to jest dla Ciebie. Każdy film jest z wcześniejszym dostępem dla osób wspierających. Można mi też kupić kawkę na Buy Coffee Tu. Można też obejrzeć króciutką reklamę. Zawsze tam jakieś parę groszy wpadnie i to też pomaga kanał rozwijać. Będę bardzo wdzięczna za każde wsparcie. To koniec wstępów. Kto wytrwał, dziękuję. To teraz co? Zaczynamy od raczka. Raczek, dziewczyna raczek, chłopak raczek. Co Wam może ta pełnia księżyca i najbliższe dni, bo ta pełnia jest intensywna, a po pełni jeszcze 2-3 dni nas może trzymać.
Co dla raczka w związku, a potem co dla raczka albo raczki, która jest pojedyncza albo ewentualnie ma kogoś na oku. Najpierw związki. Raki w relacji i raki nie w relacji. Karta jedna, która się trzeci raz pojawia w tym cyklu czytań. Raki w relacji mają kartę rydwanu i kartę ósemki buław. Jest dużo bieganiny, krzątaniny. Dla mnie to jest energia osób spod znaku bliźniąt. Niektórzy uważają, że to jest karta raka albo rybek, więc to może być też wasza energia, ale dla mnie to jest przede wszystkim dużo załatwiania, biegania, krzątania się, dużo rzeczy być może przed tymi świętami wielkanocnymi, jeśli obchodzicie święta, które są już w przyszłym tygodniu, po tym weekendzie, w kolejny weekend, więc dużo krzątaniny, dużo takiego biegania, załatwiania spraw. I jest energia ewentualnie osoby strzelca, jeśli masz partnera, partnerkę spod znaku strzelca, ale niekoniecznie, może to być po prostu energia otwierających się. Zobaczcie, te buławy są nakierowane, wycelowane w niebo i na nich zakwitają zielone listki, czyli może nam to mówić o tym, że wszystkiego nam się bardziej chce, że ta energia po pełni nam otwiera pewną przestrzeń do robienia przez kolejny cykl księżycowy jakichś fajnych rzeczy. To jest energia działania, takiego z taką werwą, z takim, wiecie, zapałem, z taką namiętnością, pasją. W tym rydwanie jest też bardzo dużo pasji. Tylko wskazówka, żeby nie chodzić na skróty i dla jakiejś pary może być dziecko w drodze. Natomiast raki pojedyncze mają wypocząć w czwórce mieczy, troszkę więcej spać, uważać na sezonowe infekcje, ewentualnie je, wiecie, wyspać, wygrzać. Coś tutaj wymaga włączenia pauzy organizmu kogoś. Pamiętaj, że sobie nie wmawiamy, jeśli to Ciebie nie dotyczy, masz końskie zdrowie, to idziesz dalej. Szukasz sobie czytań dla ascendentu, dla swojej Wenus lub też na sprawy miłosne do swojej Wenus. Czytania dla znaku, w którym była Wenus, jak się urodziłaś, urodziłeś. A piątka mieczy może nam mówić o tym, żeby uważać na jakichś kłótników, sekutników, nie wdawać się w jakieś sprzeczki, nie wdawać się w konflikty rodzinne, pracowe, w innych dziedzinach ważnych dla Twojego dobrostanu psychicznego, starać się unikać ostrych słów, długich mieczy nie wyciągać, czyli nie używać ostrych słów, czasami coś przemilczeć, być może czasami się zastanowić, czasami ubrać coś w bardziej dyplomatyczną otoczkę, czasami po prostu nie powiedzieć czegoś albo po prostu ważyć słowa, bo tu jest jakieś zamieszanie i nie dać się wplątać w jakieś zamieszanie.
A przy pełni o to łatwo. I jeszcze raki będą dwie karty. Takie pytanie, co wiemy, a czego nie wiemy, które warto przy pełni zadać, ponieważ pełnia wzmacnia naszą intuicję. Trochę więcej możemy widzieć. To światło księżyca, które dzisiaj w nocy było niezwykle jasne, z taką bardzo jasną, przynajmniej u mnie, otoczką, jakby ktoś zapalił latarnię. Niezwykle silna ta pełnia. Co raki wiedzą, a czego raki być może nie wiedzą. I to już każdy rak, bez względu na to, czy jest w parze, czy nie jest w parze. Raki wiedzą. O i trzy karty to nie. Jedna. A czego raki nie wiedzą? O, super. Ja bym chciała o czymś takim nie wiedzieć. Raki wiedzą o czwórce kielichów, a raki nie wiedzą o kole fortuny. Wow. Raki wiedzą, że coś się opóźnia i pomimo tego, że wiedzą, coś, co jest od Was niezależne, to może być coś urzędowego, to może być jakaś decyzja w pracy, która od Was nie zależy, tylko na jakimś wyższym szczeblu. Nawet jak jesteście szefem, to każdy ma jakiegoś szefa. Coś nie przychodzi jeszcze, może jakieś owoce pracy, może jakaś podwyżka, może jakiś awans nie przychodzi, może jakieś pismo nie przychodzi, może jakaś decyzja nie przychodzi pod jakieś warunki zabudowy czy coś takiego i się wkurzacie. To jest taki kamyk w bucie. Wkurzamy się, mimo że nie mamy wpływu, staramy się, wiemy, że nie mamy wpływu i tak się wkurzamy. No i pytanie, kto tego chociaż raz nie zrobił, mnie się też to zdarza. Nie wkurzać się, po co? Skoro wiesz, że coś się opóźnia, chyba że jest po terminie, to wtedy zgłaszamy się, idziemy, walczymy, bronimy swoich praw, walczymy o swoje interesy. A raki nie wiedzą o kole fortuny. Koło fortuny to jest sprzyjająca nam szczęście losu. To może być coś, co na farciku się wydarzy. Coś, co będzie nam się wydawało, że jest czymś w rodzaju, wiecie, czasami mówimy, że się cuda dzieją, że coś takiego się dzieje, że myślimy, że coś na przykład jest niemożliwe, a jest możliwe. Albo czujemy, że jak to się mówi w języku filmowym, że ktoś przeskoczył rekina, czyli że zrobiono takie efekty specjalne, których nigdy wcześniej nikt nie zrobił. Tak mi się skojarzyło teraz, ale chodzi o to, że na coś być może nie być szansy, ale szczęście nam pomaga, żeby, wiecie, był ten wiatr pod skrzydła i coś się dzieje. Natomiast to wcale nie znaczy, że trzeba siedzieć i czekać, aż nam po prostu szczęście samo do drzwi przyjdzie i zapuka w domku, tylko po prostu temu szczęściu również pomóc. Niektórzy żartują, że to jest szczęście też w grach losowych. Ja nie jestem Znaczy nie jestem przeciwniczką, ale nie zachęcam do hazardu, ale może jakiegoś tam, wiecie, coś, co tam możecie puścić, jak macie ochotę i przez to nie będziecie mniej musieli chleba jeść, bo to też istotne, żeby nie ulegać jakimś hazardom, prawda? Już nie mówię o jakichś osobach uzależnionych, ale tu jakiś farcik, jakieś szczęście, super. I o tym rak nie wie. Aż się rozmarzyłam. Albo raczyca. Teraz rybki. Drogie rybki, drogie ryby, dziewczyno rybo, chłopaku rybo, co dla Ciebie, jeśli jesteś w relacji, w związku, w małżeństwie, w partnerstwie, co ta pełnia może nam przynieść? Ryby. Ryby w relacji. O, taka rybkowa energia. No, pięknie. Taka trochę wasza energia, rybki, bo w siódemce kielichów mamy takiego marzyciela, takiego romantyka, taką osobę siedzącą na chmurce i w tym nic złego nie ma, jeśli ta osoba na przykład nie ma jakiejś iluzji na temat na przykład swojej przeszłości albo dokonanych wcześniej wyborów życiowych. Jeśli to jest tylko tak, że ktoś siedzi sobie, po prostu marzy, w chmurki patrzy i gdzieś tam się sobie planuje pomału, co by tam chciał, chciała, no to fajnie. Ale to może być też energia osoby, która jest od czegoś uzależniona niestety. To może być energia osoby, która nie patrzy racjonalnie na jakiś temat, gdzieś tam właśnie, jak to się mówi, siedzi na chmurce w jakiejś sprawie. No i też może być energia żałowania, że się podjęło inne wybory w przeszłości. Wiecie, to co się wydarzyło w przeszłości, leży w przeszłości i każdemu zdarza się wracać myślą do przeszłości, to jest naturalne, ale trzeba uważać na takie stany melancholijne, na takie, wiecie, dumanie, co by było, gdybym 10 lat temu, no chyba że mówię do osoby bardzo młodej, to co by było, gdybym, nie wiem, no 2 lata temu z innym chłopakiem była, czy z inną dziewczyną był. Nie ma to najmniejszego sensu, bo to było i tego już nie ma prawdopodobnie. Natomiast dla rybek w relacjach mamy rydwan, mamy krzątaninę, bieganinę, załatwianinę, chyba takie przedświąteczne bieganie, załatwianie i trochę może być za dużo. Wskazówka jest, żeby nie chodzić na skróty, żeby przestrzegać przepisów. Tu jest biały sfinks i czarny sfinks symbolizującą drogę dobra i oczywiście drogę na skróty. Więc takie rwące w obie strony konie. Nie próbujmy sobie ułatwiać za bardzo, bo można później przedobrzyć w czymś, na przykład jakąś grzywnę zapłacić, karę, mandat za przekroczenie prędkości, na przykład jak ktoś będzie rydwanem za szybko jechał, nie? <laughs> No to rybki w związkach to tak. A rybki pojedyncze? Rybki pojedyncze, rybki single, rybki, które ewentualnie mają kogoś na oku.
Dobrze, rybki pojedyncze. O, super, macie super rybkową energię. Królowa kielichów i ósemka monet. Zdaje się, że rybki pojedyncze są jak rybka w wodzie, bo królowa kielichów to jest osoba dojrzała emocjonalnie, która nie boi się mówić o swoich emocjach. Jak to rybki pływają, w tym woda jest symbolem naszej podświadomości, naszych emocji. To jest osoba, która się nie boi okazywać emocji osobom, które na to zasługują. To jest osoba, która lubi okazywać emocje, lubi się przyjść do kogoś przytulić, kogoś przytulić, okazać komuś uczucia, niekoniecznie tylko, wiecie, tak zwane romantyczne, no bo jeśli nie jesteś w żadnej relacji, to raczej to może być miłość do mamy, miłość do taty, miłość do przyjaciół, miłość rodzinna jakaś szeroko pojęta lub też przyjacielska. No i też miłość do samej lub samego siebie i to taka świadomość siebie. Jeśli rybką pokazuje się ta królowa kielichów, to jest bardzo silna emanacja po prostu waszej energii rybkowej w tej wodzie i w tej bardzo silnej energii królowej. A jeśli chodzi o ósemkę monet, to jest to super energia do rozwijania jakiejś pasji, rozwijania jakiegoś hobby, jakiegoś rzemiosła, czegoś, co może nam przynosić pieniądze, ale niekoniecznie, lub też jest na takim etapie, że na przykład jest naszym hobby, z którego chcielibyśmy kiedyś może w przyszłości żyć, ale w tej chwili jest to jeszcze niemożliwe. Ale jest ku temu być może dla niektórych osób przestrzeń, czyli na przykład znałam kiedyś kumpla, który na przykład pracował w korporacji, ale myślał o tym, żeby otworzyć sobie warsztat przy domu samochodowy. No i to może być grzebanie przy aucie na przykład. I ktoś na tym zna, ktoś to lubi, ktoś może nawet skończył jakąś szkołę i ta osoba jest w tym dobra, ale musi to jeszcze rozwijać, żeby ewentualnie to jakoś profesjonalizować. Super. Na przykład młody kanał na YouTubie może być takim przykładem ósemki monet, który jeszcze nie przynosi przychodów albo bardzo malutkie, ale sprawia ogromną frajdę twórcy albo twórczyni. Rybki. No i jeszcze rybki zapytamy, co wiemy, a czego nie wiemy, bo czas pełni jest dobry na zapytania o to, bo pełnia wzmacnia naszą intuicję i nasze takie, wiecie, postrzeganie bardziej, że coś czujemy niż wiemy. I że coś, a rybki mają taki szósty zmysł do takiego czucia właśnie gdzieś takiego pozaziemskiego rzeczy. Takiego czucia przez brzuch, nie? Przez swoją wrażliwość.
Co wiemy? O, czwarty albo piąty raz w tych czytaniach na pełnię. Czego nie wiemy? Wiemy o świecie, a nie wiemy o piątce mieczy. Zacznę, że od tego nie wiemy. Nie wiemy o tym, że może się jakaś awanturka kroić i należy jej być może uniknąć, próbować uniknąć, że ktoś kogoś sprowokuje do jakiejś utarczki słownej, do jakiegoś za dużego słowa i będzie jakieś zamieszanie. Ktoś może kogoś chcieć wplątać w jakąś kłótnię, może być ciężka rozmowa o polityce przy świątecznym stole, wiecie, różne rzeczy. Nie wiem, czasami można pokój zmienić, przestrzeń, na spacer pójść. Nie mówię, że unikać, ale dyplomatycznie rozmawiać na jakieś tematy, wybierać świadomie tematy, jak się spotykacie z krewnymi, z którymi wiecie, że na przykład jesteście w polskich warunkach po kompletnie tak zwanej drugiej czy też trzeciej stronie barykady, to może nie warto w ogóle tego tematu poruszać. To by było, że o tym nie wiecie, to może już wiecie. A to jest co wiemy. To jest karta zamykająca w świecie. Rybki niektóre może wiedzą o tym, że coś się będzie kończyło, że coś się będzie domykało ważnego w życiu, takiego, co jest, no wiecie, czasem raz w życiu, jak na przykład odejście z pracy i zakończenie etapu życia zawodowego i pójście na upragnioną emeryturę i potem już na przykład inny mamy tryb życia, o innych porach wstajemy, innymi trasami jeździmy autem, spotykamy się z trochę innymi ludźmi, jakby zupełnie inaczej nasze życie wygląda, ale na przykład, nie wiem, kończymy pewien etap edukacji i mamy już go zakończony. Jak się raz skończy podstawówkę, czy raz się skończy zawodówkę, czy raz się skończy liceum, czy raz się skończy dany kierunek studiów, to pewnie tego samego kierunku już studiować nie będziemy, więc u kogoś będą duże zamknięcia, takie duże zwieńczenia i jakaś rybka o tym wie. No i oczywiście potem wejście w kolejny etap, jakiś zupełnie nowy. A jeśli chodzi, dziękuję rybki, jeśli chodzi o skorpiona, teraz skorpion, skorpiony w związkach, co dla skorpiona w związku, w partnerstwie, w relacji wypadła nam szóstka kielichów. Bardzo przyjemna. I ciekawe, bo król kielichów, czyli też fajna energia dla osoby z trygonu wody, jaką jesteście razem z rakiem i z rybkami. Skorpiony w relacji.
Są, jeśli jesteś facetem skorpionu, to w ogóle 100% Twoja energia, ale można sobie króla odwrócić ewentualnie. Król kielichów to jest osoba dojrzała emocjonalnie, która jest czuła, dobra, kochana dla tych osób, które kocha, jest bardzo zmysłowa, bardzo namiętna. Woda to też symbol właśnie emocji. Wiecie, takie jak skorpiony potrafią być namiętne, aż z takim pazurem. Jak kochają, to bardzo, bardzo silnie. Ale lepiej być przyjacielem skorpiona, prawda? Niż nie być. Bardzo silne osobowości. No i to może być wasza energia po prostu. Czyli to uczucie okazujecie swojej osobie. I też jesteście jakby w świadomości swoich uczuć i być może też w akceptacji samej lub samego siebie, bo to energia też skorpiona by była w tej karcie, tak jak mówiłam. Natomiast szóstka kielichów nam daje wskazóweczkę, żeby upraszczać, żeby rozsupływać supełki po kolei, żeby dzielić słonia na części, żeby tak jak te surowe zabudowania gospodarskie, próbować problemy etapami może rozwiązywać, żeby szukać prostoty w życiu codziennym, żeby być może wyjechać gdzieś pod miasto. Tu mamy takie surowe wiejskie, gospodarskie zabudowania. Może na jakiś weekendzik wyjechać, może niektóre skorpiony będą wyjeżdżać na święta w inne miejsce niż wasze miejsce do życia, bo tutaj trochę to wygląda jak jakiś wakacyjny wyjazd, jakaś, wiecie, agroturystyka na przykład. Natomiast też jest zachęta, żeby pielęgnować jakieś swoje hobby lub też, żeby spędzać czas z dziećmi, które potrafią być bardzo inspirujące i potrafią czasem powiedzieć coś mądrego i nieoczekiwanego dla osób dorosłych. Natomiast skorpiony pojedyncze, co dla Was? Skorpiony single, skorpiony bez pary albo skorpiony, które mają kogoś na oku, albo są w takich związkach, w których nie wiadomo jeszcze, o co chodzi. Co dla Was na pełnię, dla takich skorpionów? Oho, ciężkawo, ciężkawo, jedna karta ciężkawa, ale to być może tylko wskazówka. Nie musi wcale Was dotyczyć, pamiętajcie. Okej. Na niektóre skorpiony pojedyncze energia pełni może tak dojmująco działać, mogą mieć kłopot ze spaniem, tak jak mówiłam wcześniej na poprzednim znaku, na tym filmie przed chwileczką, to no, może to światło pełni sprawić, że nawet jak mamy super szczelnie zasłonięte kotary, to śpimy niespokojnie, wybudzamy się, może mamy za ciepło w pokoju, w sypialni, bo wiadomo, że niby mamy kalendarzową wiosnę, ale jeszcze są takie dni, że grzeją jakieś kaloryfery czy czym tam opalacie. Więc dbamy o temperaturę, dbamy o higienę snu, może o lżejszą dietę, o to, żeby się nie wybudzać w nocy. I to może być tylko wskazówka, nie musi do Was pasować.
I staramy się wyciszać przez te dni teraz i najbliższe. A trójka buław jest super energią, to jest tak zwana karta bramy, otwierającą dla jakiegoś skorpiona pojedynczego. Może oznaczać, że przygotowuje się do jakiejś zmiany w życiu i te przygotowania już trwają i mogą być już nawet zaawansowane. Dla niektórych osób może się to wiązać z jakąś relokacją, z wyjechaniem z miejsca, w którym dotychczas mieszkaliście i na przykład przeprowadzką nawet do innego miasta czy do innego kraju. Niektórzy też mówią o osobie obcokrajowca, ale ja tak nie patrzę dosłownie na karty, ale osobę na przykład spoza waszego miejsca zamieszkania, z którą może być relacja romantyczna w przyszłości, bo tu mamy tego jastrzębia wysyłanego pewnie z jakimś listem, wiadomością. Może jakiś związek na odległość już jest u skorpionów, albo się kroi, albo będzie jakiś związek, może gdzieś się w internecie poznacie, może na jakimś komunikatorze, może na jakimś nawet portalu randkowym, albo po prostu poznacie się w okolicznościach, gdzie jedno mieszka tu, a drugie mieszka tam, więc gdzieś jest z tak zwanego daleka. A kiedyś się mówiło o ludziach z daleka właśnie, no stąd pewnie powstało słowo obcokrajowiec, że spoza naszego kraju, ale to nie musi być spoza kraju, może być spoza po prostu, że dzieli was jakaś odległość. I jeszcze skorpiony. Warto przy pełni zadać pytanie, co wiemy, a czego nie wiemy, więc jeszcze dla was dwie karty. Co wiemy, a czego nie wiemy? Karta skorpiona mi przed chwilą machnęła, ale no skorpion wie, że jest skorpionem, więc który ja tak nie interpretuję, bo karta śmierci to wiecie, jest kartą skorpiona. Więc tak jakby karty mówiły mi, że robię czytanie dla skorpiona. Miałam tak przy lwie, że mi się karta lwa wypadła. Bardzo podobnie. Oho, wiemy, wypadł diabeł. To wiemy, a tego nie wiemy. Zaraz, czego nie wiemy? O królowej niebuław nie wiemy. Jakiś skorpion wie, że ma jakiś nałóg, że coś przyciąga, ciągnie w dół skorpiona. Czyli, że na przykład wiemy, że coś tam sobie popijamy, popalamy i że tego jest za dużo i że nie chcemy się za bardzo z tym rozstawać, bo to pyszniutkie jest, nie? Albo nie wiem, nawet może być za dużo czekoladek. Wszystko może być, co jest super przyjemne, ale może powodować konsekwencje w przyszłości lub też już teraz dla naszego zdrowia, lub też jakieś nałogi zmysłowe, na przykład, że ktoś może być uzależniony, prawda, od No, obcowania z inną płcią albo swoją płcią. Już nie chcę tu wchodzić w szczegóły, na karcie to nawet widać, nie? Czyli ktoś może być od czegoś uzależniony lub też może się u kogoś szykować i ktoś już wie, ognisty romans. Tylko to tutaj jest taki, wiecie, romans, takie kuszenie. Może być nawet trójkąt niestety. Więc co z tym zrobicie, to wasza sprawa. Ja nie rekomenduję jakby co. Dużo kuszenia. Natomiast w królowej to o tym skorpion w ogóle wie. Jakiś skorpion o tym wie. Jakiś skorpion nie wie o królowej buław, że należałoby być może wejść w energię królowej buław. Królowa buław to jest taka babeczka lub też taki facet, można sobie tę energię odwrócić, który sobie nie daje w kaszy dmuchać, który bardzo silnie w tej buławowej energii walczy o swoje, ale jest taką osobą bardzo asertywną. Czyli tak walczy, żeby nikogo nie urazić, ale jednocześnie wywalczyć swoje. Czyli szuka takiego win-win, czyli wiecie, tak jak w umowie, chcemy, żeby jedna idealna umowa, jakakolwiek na piśmie albo słowna, to jest taka, gdzie obie strony dobrze się ze sobą czują, obie strony mają pewne rzeczy wywalczone, ale jest w miarę równo to, nie? Że nie jest tak, że ktoś na kimś wisi i nie jest tak, że ktoś nad kimś dominuje i że te relacje są takie zdrowe. Natomiast jest taka kobitka, ja uwielbiam tę kartę, która ma taki błysk w oku, że ja bym do niej się, ja to często powtarzam, jeśli ktoś mnie dłużej ogląda, nie zbliżała, jakbym miała bliżej nieokreślone złe zamiary. Czyli to jest taka babeczka, która jest przyjacielsko nastawiona w tym symbolu słonecznik, to symbol przyjaźni. Nie ma żadnej broni. U jej stóp tronu aż czarny kot, to chyba nie jest nic, że tak powiem, groźne stworzenie zbytnio. Ale ona wie, że nikt jej nie zaatakuje, ona jest pewna swoich poglądów, lub on, i ona potrafi bronić swojego zdania w drodze do dążenia do swoich celów, ale nie po trupach, tylko właśnie, tak jak powiedziałam, asertywnie, z poszanowaniem tej drugiej strony, ale walcząc o swoje, tak bojowo. Trochę tak jak lwica, baran albo strzelec, bo to jest energia tych trzech znaków, w takiej trochę energii. No i tym optymistycznym akcentem kończymy. Bardzo dziękuję za każde wsparcie. I jak ktoś ma ochotę, można rozpocząć wspieranie kanału, bo wtedy będziesz mieć wszystkie czytania troszkę wcześniej przed innymi, a później nie martwcie się, na razie wszystkie filmy są dla wszystkich. Jak się zbierze większa grupa osób wspierających, to pewnie będziemy z czasem robić jakieś filmy dla zamkniętej grupy, ale to pieśń przyszłości. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!